Dziś odpowiem na świetne pytanie jednego z oglądających mój kanał, którego serdecznie pozdrawiam, który zapytał mnie, jak zacząć z biznesem w młodym wieku. To jest niesamowicie ważne nagranie, także jedziemy z tym. I z racji tego, że to jest najlepsze pytanie, jakie kiedykolwiek w ogóle dostałem, domyślam się, że sam możesz być młodą osobą, domyślam się, możesz dać znać w komentarzu, ile masz lat, ale mam też dla ciebie prezent specjalny. Z racji, że to pytanie było takie trafione w punkt, to dostaniesz ode mnie książkę Zaprojektuj swoją sprzedaż z imienną dedykacją. Proszę napisz mi na maila patryk małpa patryk jasiński kropka p l, że ty to ty i gdzie ci tą książkę wysłać inpostem. Bardzo chętnie dostaniesz ode mnie swój egzemplarz, bo pytanie jest przekozacko mądre. Zacznijmy od punktu zero. Wypierdziel z głowy wszystko to, co mówi ci rodzina i osoby bliskie. Niestety, ale jesteśmy w takiej zmianie pokoleniowej bardzo mocno i uważam, że ludzi nie uczy się przedsiębiorczości, ba nie zachęca się ludzi do przedsiębiorczości. Czyli bardzo często jest tak, że nasi bliscy mówią nam, e, na etat byś poszedł, e, wziąłbyś się za normalną, uczciwą pracę. Zresztą moja mama też jeszcze parę lat temu mi mówiła, żebym się wziął za szczerą i uczciwą pracę. Ja uważam, że to jest bardzo duży problem, że nie nauczy się nas przedsiębiorczości. O tyle, ile trochę łatwiej mają osoby, które wychowują się w rodzinach, gdzie rodzice prowadzą działalność gospodarczą, mogą zobaczyć, z czym to się je, są zachęcane bardzo często do przedsiębiorczości. W tych ludziach rozwija się pewne talenty przydatne. Zresztą sam znam wiele osób, które ma dzisiaj biznesy, które na przykład, nie wiem, jeden zaczynał od sprzedaży pieczarek po straganach, bo pomagał rodzicom. Jeszcze inny pomagał na przykład na polu rodzicom, a jeszcze inny pracował w warsztacie z ojcem i tam się uczył, miał swoje pierwsze próby przedsiębiorczości. I to jest w ogóle świetne, jeżeli rodzisz się w takim społeczeństwie, takim, w takich warunkach. No ale niestety większość z nas tego szczęścia nie ma, więc pierwsze co, to przede wszystkim wyrzuć wszystkie porady i sugestie ludzi, którzy nie są w tym miejscu, w którym ty chcesz być. Bo wszyscy ci będą mówić, że idź sobie na etat, zacznij od etatu, idź do normalnej roboty i tak dalej. No bo niestety, ale naszym rodzicom praca zawodowa bardzo mocno kojarzy się ze sprzedawaniem swojego etatu. Natomiast ja na etat patrzę tak, że po prostu sprzedajesz swoje roboczo godziny i bardzo często sprzedajesz je dużo taniej, ponieważ to ktoś ponosi ryzyko, ktoś ci stwarza warunki do pracy, niż mógłbyś sprzedać je sam. Więc wyrzuć to ze swojej głowy. Skup się na swoich mocnych stronach. Biznes najlepiej buduje się w oparciu o swoje zainteresowania czy o swoją pasję. Takie biznesy są najfajniejsze. I musisz odpowiedzieć sobie na pytanie, co ty dobrze potrafisz robić i drugie, za co ludzie chcieliby tobie zapłacić, bo dzisiaj jest miliard naprawdę zawodów, którym można wesprzeć inne osoby, bo biznes ma na założeniu pomagać innym, więc możesz ich wesprzeć, natomiast dużo lepiej, jeżeli to jest obszar twojej specjalizacji. Więc skup się na tym, na czym się znasz. Jeżeli, nie wiem, interesujesz się YouTube'em, to przecież równie dobrze możesz prowadzić ludziom kanały na YouTubie, niekoniecznie musisz robić wideo, może będziesz mógł zarządzać tymi kanałami, pomagać im wzrastać. Jeżeli interesuje cię grafika, to być może będziesz tworzyć klientom dobre grafiki produktowe. Jeżeli interesuje cię dowolna inna rzecz, interesuje cię motoryzacja, interesuje cię budownictwo, to masz gotowy przepis na to, co w życiu mógłbyś robić, więc przepis na, na, na swój biznes jest bardzo prosty. I teraz jak zacząć? Znowu wracamy do tego, nie? Jak wykonać ten pierwszy krok?
Że na początku ty nie musisz mieć w ogóle działalności gospodarczej. Możesz a. być podwykonawcą kogoś, czyli zatrudnić się u kogoś jako podwykonawca i robić, świadczyć daną usługę dla niego w jego firmie. Możesz skorzystać też z platform takich jak chociażby UseMe, gdzie ludzie szukają podwykonawców. No możesz też od razu otworzyć firmę, natomiast ja uważam, że dużo lepiej jest na początek, żeby przetestować swój pomysł, swój model biznesowy, zobaczyć, jaki jest na ciebie popyt, skorzystać z, tych, z tego pierwszego rozwiązania. Dopiero później iść ładować się we firmę, bo bardzo ważnym będzie to, jaka, jaką formę swojej działalności gospodarczej dalej przybierzesz. Kolejna rzecz. Nastaw się na to, żeby nie działać w, na zasadzie więcej sprzętu niż talentu, bo ludzie zawsze znajdą sobie wymówkę, nie? Albo nie mam dobrego aparatu, to nie będę kręcić dobrych wideo. Wideo, aparat, to jest już wersja pro. To już musisz naprawdę chcieć i mieć pieniądze, żeby to inwestować. Uważam, że w wielu wypadkach smartfon, no ja akurat mam iPhone'a czternaście, w zupełności wystarczy do nagrywania już dobrych filmów. Nie polecam komuś ładować się, wiecie, w leasingi, w koszty, w różne inne głupie rzeczy, tylko i wyłącznie po to, żeby rozwijać biznes. Biznes należy, w mojej opinii, rozwijać za środki, które generujemy, a nie rozwijać za środki, których nie mamy, które generują nam dodatkowe koszty. Kolejne, jak zacząć z biznesem, nastaw się na początek, że to będzie ciężka harówa. Jeżeli chcesz rozwijać biznes, to niestety, ale pierwsze etapy biznesu, wiecie, ludzie chcieliby założyć firmę i leżeć jajcami do góry. To w ogóle tak nie działa. Popatrzcie na historię sukcesu każdej osoby, która odniosła jakikolwiek sukces w biznesie. To te osoby były na początku nastawione na to, że po prostu trzeba zapierdzielać. I ostatnie, po prostu rób. Nie przejmuj się tym, co mówią inni, dlatego że dla innych zawsze będzie za jakoś. Za jakoś. Oni sobie już dopowiedzą, za jak według nich jest. Za wolno, za szybko, za brzydko, za ładnie i tak dalej. Ludzi, którzy będą cię krytykować, będzie masa, ale pamiętaj, że w większości wypadków, myślę, że w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach są to ludzie, którzy nigdy nie osiągnęli tego, co ty chcesz osiągnąć. Dajcie znać w komentarzu, jakie macie jeszcze pytania, jeśli chodzi o założenie swojego biznesu w młodym wieku. Tu wam zaraz mignie nagranie z odpowiedziami na inne pytania oglądających mój kanał. Widzimy się już w czwartek w kolejnym nagraniu. Trzymajcie się gorąco i do zobaczenia. Cześć!